Cześć, jestem Błażej i od siedmiu lat zajmuję się myciem elewacji tynkowanych. My, mycie elewacji tynkowanych to bardzo ciekawe zagadnienie z racji tego, że jest to rzecz stosunkowo nowa. Jak dotychczas ludzie, kiedy elewacja robiła im się przyszarzała albo trochę brudna od mchu, wychodzili z założenia, że trzeba ją wyremontować. No i co dalej? Wynajmowali ekipę, ekipa przychodziła, zmywała z grubsza brud i, i yy, malowali ją. Albo odświeżali, robili jakieś prace remontowo-budowlane. Nie? Gdzieś tak z ubiegiem lat, kiedy zacząłem myć elewację, patrzyłem na to pod tym kątem, to tak jakbyś miał do umycia talerz i zamiast umyć go, pomalowałbyś. Albo miałbyś do umycia samochód. No to jedziesz na myjnię, a nie do lakiernika. Także mycie elewacji jest bardzo sensowną rzeczą. Raz, że z punktu widzenia ekonomicznego jest o wiele tańsze niż malowanie, jest o wiele prostsze niż malowanie, jest o wiele szybsze niż malowanie. Mycie elewacji jest naprawdę fajną, fajną sprawą. Głównym targetem firmy było mycie dużych powierzchni dla wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych. To skutkowało tym, że z roku na rok tej pracy przybywa, zleceń przybywa i systematycznie rocznie myjemy od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy metrów kwadratowych powierzchni. Myjemy i zabezpieczamy. Wypracowaliśmy sobie już system, jak to robić, jak to robić dobrze, szybko, sprawnie i tak, żeby działało. Wiemy, na co zwracać uwagę. Przekuliśmy to na prosty, trzyczęściowy, trzystopniowy system mycia elewacji tynkowanych. Pianax System. Trzystopniowy system mycia elewacji tynkowanej. Składa się z trzech środków, które kolejno po sobie użyte mają doprowadzić do tego, żeby ściana była czysta. Żeby w tym pomóc i żeby odbiorca docelowy wiedział, jak to wykonać, przedstawimy Państwu krótkie filmiki, które krok po kroku przeprowadzą Was przez tą drogę. No wiadomo, idziemy z duchem czasu, biznes internetowy kwitnie i także w tej gałęzi chcieliśmy wystartować. W związku z czym postanowiliśmy stworzyć system mycia elewacji tynkowanych, który możemy podarować zwykłemu użytkownikowi czy mieszkańcowi domku jednorodzinnego, który może zrobić to we własnym zakresie albo powierzyć to ekipie. Dzięki tym środkom może umyć sobie ścianę albo domek sam. I tutaj chciałbym serdecznie zaprosić i, i zareklamować Pianax System. Jest to, z tego co obserwuję na rynku, pierwszy taki dedykowany system do elewacji tynkowanych. Nie jest to pojedynczy środek glonobójczy, nie jest to jakiś do pędzlowania temat, tylko typowa rzecz do umycia elewacji tynkowanej, czyli tego typowego problemu właściciela domka jednorodzinnego. Uważam, że zapotrzebowanie jest bardzo duże. Odkąd pamiętam, piętnaście, ostatnie piętnaście dwadzieścia lat, jakby właścicieli domków jednorodzinnych porobiło się mnogo. Tych domów jest coraz więcej. Każdy z tych domów ma ścianę północną. Bo północna ściana zawsze jest mniej nasłoneczniona, zawsze więcej i dłużej jest tam wilgoci, a na wilgoci pojawia się grzyb i mech. Także północna ściana jest taką standardową bolączką właścicieli domów jednorodzinnych, chyba że ktoś ma domek albo nad jeziorem, albo w jakimś takim miejscu bardziej zacienionym. Wtedy często cały dom obrasta mchem, grzybem, pleśnią, jest brudny, nieładny.